Czekamy na pierwszy sygnał, żebym po prostu wiedział, że w ogóle jest sens mówienia do telefonu. Może ktoś tam jest. Dawno mnie nie było, wiem o tym. Dobrze, ja może zacznę mówić po prostu, niech to idzie w świat. Mieliśmy wrócić do piątkowych spotkań z wizjami, przepowiedniami, tym podobnymi rzeczami. Zostawiłem troszeczkę was w tyle, drodzy widzowie, bo yy, zaraz wyjaśnię dlaczego. Nawet nie miałem siły na to, żeby po prostu nadawać pewne sytuacje. Powiem wam tak. Wydarzyło się coś tragicznego, a może nie tyle wydarzyło się, co się wydarza i mi jest strasznie ciężko o tym mówić, słuchajcie. Dostałem telefon, dostałem telefon od kuzyna, który odwiedził moją mamę. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy zaczęło się robić bardzo źle. Ja wam powiem może w ten sposób. Moja mama gaśnie. Gaśnie, ale gaśnie w sposób urągający gdzieś godności i, i pewnych sytuacji, jakby normalności. Staram się ogarnąć temat jak mogę. Tak w skrócie tematycznym. Mama ponoć przeszła kowida. Ponoć. Ponoć od tego momentu dużo się zaczęło dziać bardzo niedobrego. A mianowicie yy, stwierdzono już w tej chwili yy, Alzheimera u mojej mamy, która przebywa w Sopocie. Słuchajcie, pojechałem tam na trzy dni do Sopotu. Na szczęście udało się z moją mamą jeszcze pewne rzeczy załatwić. No masz, przerywa mi, no kurde, chcia, jak chciałem posied... A, najwyżej może, może, może nie będę nic mówił. Może nie, może nie trzeba. Jak chciałem, yy, yy, pojechałem na trzy dni do Sopotu, bo tyle mogłem akurat pojechać. Będę musiał pojechać jeszcze nie raz, żeby ogarnąć pewne sprawy. Yy, słuchajcie, to zostałem po prostu przerażający obraz. Przerażający obraz, z którym nie wiem na razie, jak sobie poradzić. Załatwiłem z mamą jeszcze pewne formalności, które trzeba było. Między innymi zabezpieczyłem mieszkanie przed sępami, które zaczęły koło mojej mamy latać. Została w międzyczasie, była na przykład wyznaczona opiekunka, która, wyobraźcie sobie, nawet zawiozła moją mamę do notariusza, żeby moja mama przepisała na nią mieszkanie. Taka sytuacja. Narosły potworne długi. Ja sprawdziłem po prostu, ja do dzisiaj jeszcze nie wiem co, gdzie i komu gdzieś tam rzekomo mama zalega.
Konto wygolone do zera. Pomimo że moja mama teoretycznie ma dobrą emeryturę, konto jest wygolone całkowicie do zera. Ja się zastanawiałem, gdzie to po prostu mogło pójść. Yy, jakiś kredyt odnawialny, słuchajcie, wygolony, wydojony do zera. No i zaczęły wychodzić na jaw po prostu różnego rodzaju niejasności, ale powiem wam jedną rzecz w tej chwili. Najgorsze jest to, że moja mama koniecznie wymaga dwudziestoczterogodzinnej opieki. dwudziestoczterogodzinnej opieki i nierealne jest to, żeby na przykład zatrudnić kogoś, kto mógłby z mamą mieszkać, dlatego że stan mieszkania jest niestety bardzo tragiczny. Tak samo tragiczny jak i stan jej, jej zdrowia. Mama jest w kolejce, priorytetowej kolejce. Czeka, czeka na miejsce, na zlitowanie, po prostu aż coś się zwolni. Nie wiem, czy jest pierwsza na miejscu, tego mi nikt nie powie. Jest na liście priorytetowej, czyli mogę się, może się okazać, że jest również dziesiąta na liście priorytetowej, czyli to niczego nie załatwia. Po prostu walę w tej chwili, słuchajcie, głową w mur, nie wiem, jak ten temat ogarnąć. To są potężne długi, które ciążą w tej chwili na mamie, obciążenia. Jest dużo niejasności, jeśli chodzi o jakieś płatności, na przykład za tak zwaną wspólnotę mieszkaniową. Spojrzałem na historię konta, więc tam jest naprawdę coś nie tak, nie teges. Pańcie się, ja tam w tej wspólnocie na mnie obraziły, jak powiedziałem, że moim zdaniem są tam jakieś poważne nieprawidłowości, bo dosłownie dostałem od nich e-maila, należy się dwa i pół tysiąca i e, <laughs> do dzisiaj nie mam odpowiedzi za co konkretnie. A jak popatrzyłem po historii konta, to jednak akurat tego mama pilnowała, żeby te płatności były, jeszcze dawała radę i jeszcze potem z opiekunami jakoś było to załatwiane. Ale narastały inne długi. Może inaczej. Pewne rzeczy zostały spłacane w wspólnocie i dlatego na powstało konto, powstało, powstał, powstał kredyt na koncie. Jezus Maria. Słuchajcie, nie wiem, jak to ogarnąć. Nie wiem, może ktoś z Was będzie miał pomysł, jak popchnąć sprawę, żeby moja mama szybciej dostała miejsce. Nie ma szans po prostu na to. Nie jestem w stanie, szukałem różne rozwiązania rozpisane były na kartkach. Po prostu powiem Wam tak, e, ja nigdy nie ganiałem za kasą. Dlatego jej nie mam. Wtedy, kiedy, a teraz by się przydało. Bo e, koszta pobytu na przykład mamy w domu opieki, który jest konieczny, konieczny, niezbędny, a jeszcze zima się zbliża, to mnie też przeraża, słuchajcie. No to wiadomo, że tutaj nastąpiłoby to pokrycie tam z jej emerytury. Natomiast na znalezienie prywatnego miejsca po prostu nie, nie, nie stać mnie, nawet z rodziną, jakbyśmy się zrzucali, po prostu nie jesteśmy w stanie tego dźwignąć finansowo. Ja nie wiem, jak ten temat ugryźć. I z tego powodu właśnie po prostu powiem tak, yy, dokładam wszelkich starań. Udało się załatwić, że mama będzie dostawała ciepły posiłek na przykład, że będzie ktoś do niej po prostu przychodził, pilnował z pewnych spraw.
Różne, różne, różne rzeczy udało się teoretycznie załatwić, na inne rzeczy trzeba czekać. Mama nie jest na przykład ubezwłasnowolniona, więc ja też się poruszam w bardzo ograniczony sposób. Na szczęście mam od niej jakieś pełnomocnictwa, ale w banku P K O B P to powiem wam szczerze, że potraktowany zostałem po prostu... Filozofia banku P K O B P. Osoba z Alzheimerem, tak jak moja mama, jest odpowiedzialna, by zaciągnąć nowy kredyt. Natomiast żeby podpisać na przykład, że ja jestem współwłaścicielem konta, żebym mógł zaglądać po prostu i pilnować, to według nich już nie jest sprawna umysłowo. To jest ich logika. To jest ich logika. Bandycki, obrzydliwy, wstrętny bank. Najlepiej by było oczywiście, gdyby mama nigdy tam konta nie zakładała, ale mama kiedyś tam nie słuchała mnie. No. Ja mówiłem, że to jest dziadowski bank i po prostu od tego banku P K O należy z daleka, bo to śmierdzi jeszcze stalinizmem po prostu tam po, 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 po ich pomieszczeniach. Powiem wam jedną rzecz. Ruszyłem niebo i ziemię. Docieram do przeróżnych rzeczy, nawet do przeróżnych ludzi. Już nawet myślałem w desperacji, że, że jakby tu dotrzeć, nie wiem, do prezydenta miasta, słuchajcie. Nie wiem, już nawet myślałem, że dotrę do pana Tuska po prostu, bo mama się kumpelowała, że tak powiem, z, z jego ciotką, która tam obok niej mieszka. Nie wiem. Powiem wam szczerze, jestem przerażony tym wszystkim, że jest to kraj, w którym tak dużo krzyczy się o aborcji, ochronie płodów, nieistniejących jeszcze nienarodzonych dzieci, a jak przyjdzie o opiekę i zapewnienie opieki osobom starszym, wymagającym natychmiast tej opieki, to wali się głową w mur. To osoba, która przepracowała całe życie. Nie mówię już tutaj o znajomych, powiem wam szczerze, bo też wyszło i znowu szydło z worka, że znajomi, którym ja kiedyś na przykład pomagałem, bądź też którym moja mama pomagała, powypinali się, poznikali, nie ma ich. A w całej sytuacji pomagają osoby obce tak naprawdę, które ja dopiero na przykład dwie osoby poznałem dopiero teraz, kiedy przyjechałem. To jest przerażające też. Ja już nie mówię o sytuacji w Sopocie, gdzie szedłem z moją mamą, słuchajcie, i moja mama nagle zaczę- zaczęła tracić równowagę, ja ją podtrzymywałem. I y, wołałem do kolesia, który tam siedzi, jakieś rysunki, że, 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 że może na chwilę, czy mama może usiąść. To wiecie, co zrobił? Zabrał krzesło. Janusze, Janusze i Grażyny przyjeżdżające do Sopotu przechodziły, nikt nie zareagował. Jak ja próbowałem po prostu podtrzymywać moją mamę, żeby nie walnęła, że, że tak powiem, nie chlapnęła na ziemię. Straszne to jest. Z drugiej strony jest jednak mimo wszystko, wiecie co, dużo dobrych ludzi. Powiem wam tak, dlatego trudno mi jest, trudno mi było w ogóle nawet zrobić jakiegoś live'a. Nawet myśleć mi jest trudno w tej chwili o pierdołach, przepraszam was bardzo, typu... Nie, nie wiem, wiecie, różne pytania, przepraszam.
To nie są pierdoły, ale, ale, ale w priorytetach naprawdę są pewne rzeczy ważniejsze w tej chwili. Nie byłem w stanie po prostu zrobić jakiegokolwiek live'a czy cokolwiek, bo y, ostatnie, jak przyjechałem, musiałem przyjechać z powrotem do Berlina, to powiem wam szczerze, ja nie byłem w stanie w ogóle rozmawiać, bo łzy, łzy leciały same do oczu i po prostu człowieka dusiło. Nie wiem, liczę może troszeczkę na cud jakiś, że coś się uda zrobić, że coś się jeszcze wydarzy, bo wydarzyło się dużo dobrego przez przypadek zupełnie, chociaż nie wierzę w przypadki, tak jak wielokrotnie mówiłem. Spotkaliśmy panią, y, która jak się okazuje jest wolontariuszem, w związku z tym bardzo dużo mi pomogła i pomaga mojej mamie przede wszystkim, w tym, żeby mama miała jedzenie, w tym, żeby moja mama miała środki czystości, w tym, żeby również ktoś jej pomógł po prostu tam na miejscu, nie wiem, w wypraniu, posprzątaniu, w wyjściu, czasami nawet może i na spacer i tak dalej. Ta kobieta po prostu nie musiała tego robić, absolutnie, a stanęła na głowie po prostu. Yy, a ja ją tylko znałem, no tak, bo, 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 bo to pani, która jakiś sklep prowadziła kiedyś tam koło nas i, i, i tylko tak na w życiu nawet po prostu, ja ją nawet nie myślałem, słuchajcie, mózg zajęty zupełnie jakimiś innymi rzeczami. Przypadek, mojej mamie zachciało się pić i ja mówię, wiesz co, a, a, no chyba, chyba tu mają wodę, chodź wejdziemy. Tak się zaczęło. Obcy ludzie, bo ta pani nie była, że tak powiem, znajomą rodziny, tak? My tylko i wyłącznie no, po sąsiedzku gdzieś znaliśmy się. Jak ktoś mówi, znamy się tylko z widzenia, tak? Obcy ludzie zaczęli pomagać. I ja wam powiem jedną rzecz, ja może trochę liczę na ten cud, bo żeby mamie zapewnić po prostu godne miejsce, mam do wyboru w tej chwili tylko tak, czekać na zlitowanie, aż się zwolni miejsce w jakimś D P S-ie sopockim na przykład, bo ponieważ jest sopocianką, więc nie może gdzieś tam, nie podlega pod inne. Więc to jest po prostu straszliwe, bo straszne, przerażające jest w ogóle ta, ta, ta rzeczywistość tego wszystkiego. Natomiast na prywatne po prostu sprawy yy, na razie nie wiem, jak zrobić to, żeby mamy długi zostały po, pospłacane. To jest jedno. A na, na to, żeby zapewnić jej, nie wiem, prywatny po prostu z przepłatnością bodajże czterdziestu paru tysięcy po prostu przynajmniej za rok, bo to za rok trzeba chyba nawet z góry po prostu zapłacić albo coś, prywatny ośrodek. Po prostu nie dźwigniemy tego nawet jako rodzina, nie dźwig-, nie, nie dźwigniemy tego finansowo. Nie damy rady po prostu, nie damy rady. Ja nie jestem, nigdy nie byłem milionerem. Ja miałem, ja miałem, po prostu pracowałem, było na życie, godne życie, bez kredytów.
Ale nie bogaty, ja nawet samochodu nie miałem, no. Bo uważam, że jest mi niepotrzebny. No nie był potrzebny, no. Jakbym się uparł, to może by, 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 by mi kupił, no ale po, po prostu, no, słuchajcie, normalne, skromne życie prowadziłem cały, cały czas. Też piszą gazety o mnie, tam wielki jasnowidz tamtego i ludziom się wydaje, że kupię taką kupę kasy, trzepię po prostu tutaj tak, że ja już mam, kurde, nie wiem, willę postawioną w, w chałupach w Władysławowie i kurde, jeszcze nie wiadomo gdzie, w Zakopanem. Nie, ja prowadziłem zawsze skromne życie, skromne, normalne, zwykłe życie, bez szaleństw, bez, bez jakichś tam innych rzeczy. Byle po prostu nikt głodny nie był, żeby wszyscy byli ubrani i, i tylko tyle. Także słuchajcie, nie wiem, może ktoś z was będzie miał pomysł, jak ten temat dźwignąć. Może ktoś z was jest w stanie coś zrobić, żeby jakoś gdzieś tam popchnąć po prostu sytuację, powiedzieć może jakiejś właściwej osobie, że jest taka konieczność. Wiecie co, ja co chwilę odkrywam nowe, nowe jakieś um, nowe rzeczy. Właśnie między innymi to, co można, można jeszcze ewentualnie załatwić, no to po prostu dowiaduję się tylko kroczek po kroczku. Ja nie miałem do czynienia z takimi rzeczami nigdy, z załatwianiem po prostu jakichś, nie wiem, posiłków ciepłych, nie wiem, opieki jakiejś tego typu. Nie miałem do czynienia. Mieliśmy problem oczywiście kiedyś tam ze świętej pamięci babcią lat temu trzydzieści, ale to wtedy sytuacja też zupełnie inaczej wyglądała i zupełnie w ogóle ta rzeczywistość też inaczej wyglądała. Ja nawet nie umiem tego tematu, słuchajcie, ogarnąć. Jestem po prostu rozwalony i e, to jest na dzień dzisiejszy. Jestem na, po prostu w sytuacji patowej, w której e, nie widzę światełka w tunelu poza, poza jakimś cudem, który może się wydarzy. Nie wiem, ja już myślałem o różnych rzeczach, że cholera, może zrobię zbiórkę, ale ja nie mogę z kolei znowu ja przyjmować jakichś, kurczę, nie wiem, datków po prostu na swoje konto, bo potem mnie niemiecki urząd skarbowy zarżnie, prawda, czy cokolwiek. Nie wiem, ja, może, może ktoś z was doświadczył czegoś podobnego, ma jakiś pomysł. To, to pytam po prostu w razie czego. I czasami, czasami jeden pomysł potrafi dużo zmienić. Jest bardzo źle, no. Moja mama jeszcze czasami tam przez momenty po prostu coś tam kojarzy, coś jeszcze, ale jest z dnia na dzień coraz gorzej. Ja tylko dostaję telefony i od jakichś ludzi po prostu gdzieś z Sopotu, bo ma, pana mama coś tam siedzi na przystanku i płacze, coś trzeba z tym zrobić. Pan musi coś z tym zrobić. No co ja kurwa mam zrobić, ludzie? To ja mówię takim ludziom, piszcie do tego pieprzonego mopsu. Piszcie do Urzędu Miasta, że jest osoba wymagająca natychmiastowej pomocy. Piszcie. Pom- nie, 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 to my nie będziemy, nie, nie, to, to, to niech pan się sam zajmie. No to kurde!
Przepraszam, ja się w tym, w tym momencie zaczyna się we mnie gotować, bo to ludzie, wiecie, co przychodzą po prostu i, i do mnie, i co ja mam? Czy ja jestem cudotwórcą? No czasami tak, czasami tak. Ja nie wiem, skąd się bierze czasami jakaś energia, że człowiek potrafi czasem po prostu faktycznie przyciągnąć pewne rzeczy, że się wszystko poukłada, więc ja wierzę cały czas, że, że się gdzieś ułoży. Ja tylko świadomie po prostu nie jestem w stanie w tej chwili ogarnąć tego i rozwiązać tego problemu. Ja wiem, że trochę ludzi stanęło też po prostu znajomych na głowie, żeby ten temat ruszyć do przodu, żeby pomóc, więc nawet już nie będę mówił, że po prostu jeden pan z Kambodży dzwoni do drugiego pana w Chinach po prostu, żeby, żeby, żeby gdzieś dotrzeć i różne, różne, różne rzeczy dotrzeć może tam, gdzie trzeba do osoby, która mogłaby zadecydować, na przykład, żeby mamie przydzielono miejsce gdzieś indziej, dopóki w Sopocie nie ma miejsca. Nie wiem, słuchajcie. Nie, nie, bo ja się powstrzymuję naprawdę, słuchajcie, nie chcę tutaj jak pan Hołownia jęczeć wam przed, telefon, przed telefonem po prostu i płaczę, płakać, bo to nie o to chodzi. Ja sobie popłaczę, jak sobie zamknę, zamknę ten telefon. Dusi mnie to natomiast. Jest to sytuacja, w której naprawdę przewartościowuje się wszystko w głowie. Przeraża mnie znieczulica po prostu ludzi w Polsce, egoizm ludzi w Polsce. Zachwyca mnie z drugiej strony grupa ludzi dobrych, wspaniałych i bezinteresownych, którzy się też trafiają. Są niestety tylko w mniejszości. Ale też dobija po prostu ta cholerna bezsilność. Wiecie, bo co tu... Wy, nie wiem, ktoś weźmie i kupę kasy wyda po prostu na jakąś promocję, nie wiem, ochrony życia poczętego, a gdzie jest realna pomoc potrzebna starszej osobie, tam możecie walić głową w mur i tylko będziecie dostawać rachunki. To jest po prostu przerażające, słuchajcie. Przerażające. Był taki jeden sekciarz, który kręcił się koło mojej mamy. Oczywiście w podtekście to też mu chyba, chyba chodziło o to, żeby... Ja już wam powiedziałem, to, to było jakiś czas temu, nawet zrobiłem z takiego live'a chyba z Sopotu, tam pokazywałem. Był taki jeden, kręcił się tak, chrześcijanin. Na nabożeństwa mamę woził. Jak trzeba było pomóc po prostu, żeby moja mama gdzieś dwieście złotych musiała coś opłacić, dowiedziałem się o tym, to oczywiście nie, ale w zamian za to on jej Biblię zostawił. A jak przyszło co do czego, to się wycofał. Jak się zorientował, że mieszkanie zostało zabezpieczone i moja mama nie będzie, nie będzie mógł już mojej mamie nikt tego podsunąć jakiegoś papierka, żeby podpisała, a nawet jak podsunie, to ten papier będzie bez wartości, to, jak, to, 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 to już go nie ma. Już go nie ma szui po prostu. Nazwałbym po imieniu. Nazwę po imieniu, że, bo, bo usłyszy. Robercik.
Którego kiedyś po prostu, no, mam nadzieję, że jego Bożek, jego Belzebub, któremu służy, odpłaci mu za to. Tak, tak to wygląda właśnie. Sępy, szuje się kręcą koło takich ludzi. Takich jest pełno. Tak jak ta opiekunka, która matkę zawiozła pod biuro, słuchajcie, zostawiła pod biurem notariusza, żeby mama wyszła, żeby mama podpisała testament nowy. Tacy są ludzie, tacy, ta, tacy się szybko znajdują, ale na szczęście, na szczęście są takie osoby dobre, które jakby balansują to wszystko, wiecie? Ale słuchajcie, dobra, nie wiem jak to ogarnąć, nie wiem, nie wiem jak was zapytać. Jeśli ktokolwiek byłby w stanie coś podpowiedzieć sensownego, bądź też zna kogoś, kto mógłby pomóc w rozwiązaniu tej sytuacji, dajcie mi znać. Tu nie chodzi o mnie, tu chodzi po prostu o moją mamę. Tu chodzi o moją mamę. Ja ze swojej strony po prostu robię wszystko, co mogę. Naprawdę uwierzcie mi, wszystko, co mogę. Ale na swój sposób od strony prawnej ja też jestem pan nikt. No. Ja dopiero teraz zaczynam uzyskiwać dostępy do różnych informacji na podstawie pełnomocnictwa, które mama gdzieś tam czekało na to tylko, żeby podpisane zostało. Mama podpisała, więc ja zaczynam mieć wgląd w pewne rzeczy. Z wyjątkiem banku P K O B P, które mam nadzieję, że szlag trafi, że, że go kurczę kiedyś spalą po prostu, a pracowników, bo po prostu nie wiem. Także jeśli ktoś ma pomysł po prostu, albo zna kogoś w Sopocie, kto mógłby temat popchnąć, żeby mamie przydzielono to miejsce, możliwie jak najszybciej, bądź też miejsce w jakimś zastępczym ośrodku, a żeby się skądś znalazło jakieś z urzędu miasta coś, jakieś środki na to, żeby to sfinansować, na ten choćby tymczasowy okres, cokolwiek. Słuchajcie, nie wiem, ja, ja, ten, jeśli ktoś z was coś wie, to dajcie znać, bo być może ta jedna sugestia po prostu pomoże rozwiązać problem. Po to, żeby moja mama po prostu sobie te ostatnie dni spędziła w godny sposób, a nie żeby mi kiedyś ktoś przysłał telefon, że podczas półtorej godziny nieobecności jakiegoś opiekuna mama wyszła, bo tak mi się, tak, tak, tak to wygląda. Niestety. Wychodzi opiekun, a mama za chwilę coś wykonuje, po prostu wychodzi gdzieś tam, w końcu zabłądzi, zaginie albo coś i to będzie tylko pięć minut, wystarczy, że ktoś odwróci wzrok. Więc ja tylko mam nadzieję po prostu, że się uda dla niej załatwić to, aby mogła w godny sposób być pod pełną opieką. Ona wymaga i leczenia, wymaga regularnych leków, jedzenia po prostu, czy czegokolwiek. To, to, to mi tylko o to chodzi, żeby zapewnić jej miejsce.
To jest nierealne. Ja tutaj piszę, tutaj widzę komentarze. Słuchajcie, to jest nierealne, aby ktokolwiek mógł z moją mamą mieszkać przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. To jest z racji też również i troszeczkę charakteru mojej mamy i pewnych cech wyolbrzymionych. Mama wymaga, wymaga fachowej, dobrej opieki. I e, niestety ona, sam, ona, ona sama chce, ona sama chce, prosi, błaga, płacze, że chce iść do domu opieki, że ona już dalej tak nie może. Ona tyle ma świadomości po prostu. Więc błagam jedną rzecz, bez obrazy, słuchajcie. Jeśli macie sugestie, jak rozwiązać problem, to ym, dziękuję serdecznie za każdy ten, ale błagam was, nie pouczajcie w razie czego. Nie, nie rzucajcie mądrości po prostu tutaj yy, moralnych, bo, bo się wścieknę, po prostu bo się wścieknę. Z całym szacunkiem, ja rozumiem, że intencja jest dobra, ale wszelkiego rodzaju pouczajki, pouczajki moralne zostawcie sobie na bok. Jeśli ktoś z was ma jakiś pomysł, w jaki sposób to ogarnąć, jak popchnąć, przyspieszyć, nie wiem, skąd znaleźć fundusze na to po prostu, czy cokolwiek, to słuchajcie, dajcie mi znać, dobrze? Dobra, kończę, słuchajcie. Będą live'y u mnie, jak najbardziej będą. Ja muszę na ten najgorszy etap muszę przejść w tej chwili. Piszę już masę, masę różnego rodzaju pism, próśb o umorzenie zaległości i bądź też rozkładanie na raty, bądź też cokolwiek. Uważam jednak, że mimo wszystko wiele zaległości to była po prostu nic innego jak próba wyłudzenia od starszej, niepełnosprawnej w tym momencie już osoby, wyłudzenia pieniędzy, więc pewna instytucja po prostu, no, tam, tam, tam idzie zgłoszenie z mojej strony do prokuratury, bo, bo jest właśnie rzekomo winna, jak, jak tak naprawdę, jak tak naprawdę ja po stanie konta po prostu po stanie, po stanie tego, co mama wysyłała, widzę, że jest zupełnie odwrotnie. Więc to są dla mnie fałszywe jakieś rzeczy, więc ja to zgłaszam, zgłaszam pewną rzecz do prokuratury. Nie powiem, której firmie, bo to jest tego, tego słuchajcie, narosło od cholery. Tego narosło, więc e, ja się staram choćby o to, żeby przynajmniej tutaj wyeliminować po prostu te obciążenia, które mogłyby jeszcze stanowić dodatkowe przeszkody.
Ale rzeczywistość jest jaka jest. Albo czekam na państwowy, który mamie przysługuje, ale musi być miejsce, państwowe miejsce w domu opieki społecznej, albo znajduję, nie wiem, fundację jakąś, albo kogoś, kto po prostu pomoże przynajmniej zebrać na zabezpieczenie roku życia mojej mamie w, osi-, w ośrodku prywatnym i wtedy można byłoby zrobić po prostu coś takiego, że, że no nie mógłbym sprzedać mieszkania mamy, ale można byłoby je wyremontować, na przykład doprowadzić do używalności, na przykład wynająć i to by sfinansowało resztę, bo, na, bo, bo tak naprawdę tak to wygląda. Także jeśli ktoś ma jakiś pomysł, to słuchajcie, piszcie do mnie, będę bardzo wdzięczny, ok? I mam nadzieję, że rozumiecie w tym momencie, dlaczego nie ma regularnych live'ów, yy, bo co z tego, że ja wiedziałem od lat, że tak będzie. No wiedziałem od lat, że tak będzie, wy-, wypierałem to pewne rzeczy, no ale przecież jeśli mama chciała pewne rzeczy też robić po swojemu, no to miała do tego prawo, robiła po swojemu, a jak przyszedł moment choroby, to się to wyrwało całkowicie spod kontroli. Całkowicie się wyrwało spod kontroli. Trzymajcie się. Do usłyszenia i mam nadzieję, że zapanuję nad sytuacją na tyle, żeby po prostu spokojnie móc prowadzić live'y, bo no tak, ja muszę też po prostu w tym momencie, live'y są częścią mojej pracy. Mam kontakt z wami, potem pracuję, wiecie jak pracuję. Ja występuję jako artysta, jak się zdarzy, a po koronie bywa z tym różnie. A do tego oczywiście jak najbardziej. No, źródłem mojego utrzymania jest między innymi właśnie jakieś dochody z książek, które są, ale one są niewielkie, plus ileś tam wróżb, które się, powiedzmy, czy konsultacji, które się udzieli w miesiącu. I jakoś dam, daję radę, ale no milionerem nie jestem. Nie? Także muszę, muszę robić z wami live'y, muszę podtrzymywać kontakt, bo, bo to jest jakby część mojego życia i część mojej pracy. Część. No, nie jest to jedyna rzecz, na szczęście. Ale no musi być. Ktoś tu mówi, że może być więcej osób w takiej sytuacji. Oczywiście, oczywiście, oczywiście. I to wiemy, to nie jest pierwszy przypadek. Ja wcale nie twierdzę, że moja mama jest pierwszym przypadkiem czy cokolwiek, ale moja mama jest dla mnie jedyna, tak? Nieważne, co było w przeszłości pomiędzy nami, pomiędzy moją mamą i mną. Dobra, nie mogę, przepraszam. Nie mogę już.